Czy zaklęcie Avada Kedavra zadziałałoby na Supermana oraz czy moc z Gwiezdnych Wojen byłaby przydatna do odbijania magii z Harry'ego Pottera? Takie bym powiedział dwuczłonowe pytanie, które przeżyło. Zacznijmy trochę od tyłu. Magia z Harry'ego Pottera to jest taka typowa magia, magia. Natomiast moc z Gwiezdnych Wojen, jeżeli wierzyć słowom George'a Lucasa, które kiedyś już przytaczałem, to jest pewnego rodzaju wszechogarniająca to uniwersum siła, z której określone osoby wrażliwe na tą siłę są w stanie w jakiś sposób korzystać i ją wykorzystywać. Natomiast ten sposób wykorzystania jest taki bardziej w kierunku science fiction i aspektów fizycznych niż mistyczno-magicznych. W konsekwencji błyskawice wylatujące z różdżki kontra błyskawice wylatujące z palców Imperatora, no czy się różnią? No pewnie tak, skoro jedne są magiczne, a drugie niekoniecznie, więc jest taka szansa, że moc byłaby nie bardziej przydatna niż machanie ręką. No chyba że jesteście w stanie udusić czarodzieja, zanim wydusi z siebie jakieś słowo. Natomiast przechodząc do wątku Supermana, Avada Kedavra to zaklęcie, no jedno z zaklęć niewybaczalnych, które teoretycznie powoduje insta śmierć bez śladów fizycznych, błysk zielonego światła i tyle was widzieli. Generalnie nie jesteście w stanie się przed nim obronić. Chyba że zbroją fabularną, jak na przykład jesteście głównym bohaterem, albo mama was bardzo kochała, albo no nie wiem, jesteście Horcruxem. To jest sporo wyjątków od tej zasady. No ale dobra, z drugiej strony Superman ma umiejętności typowo fizyczne, więc generalnie no jego słabością, jak niektórzy mówią, jest magia. I nie jestem fanem tego określenia, bo to nie jest tak, że jego słabością jest magia, to jest bardziej to, że on nie ma na magię szczególnej odporności, więc jest tak samo skuteczna jak w stosunku do wszystkich innych istot. Więc tak, siłą rzeczy magiczny headshot powinien na niego zadziałać, o ile wcześniej nie zrobiłby Voldemortowi lobotomii z kosmosu w ułamku sekundy. No ale tak, jeżeli zostałby w jego kierunku wystrzelony, to powinien go dosięgnąć i pozbawić życia, chyba że to, że jest symbolem nadziei, albo nie wiem, ma dwie kochające mamy, albo zbroję fabularną w swoim uniwersum spowodowałoby, że jednak taki efekt by nie nastąpił lub nastąpiłby w nieco innym zakresie. No jakby nie było, też czary z Harry'ego Pottera są odniesione głównie do tego uniwersum i chociaż nie pojawiają się tam Kryptonijczycy, no to pojawiają się tam różne inne potężne istoty, więc zakładam, że z perspektywy takiej czysto matematycznej tak, powinien umrzeć, aczkolwiek niekoniecznie by umarł.